Czesław Miłosz, jeden z najwybitniejszych polskich poetów XX wieku, prozaik, eseista i tłumacz. Przedstawiamy jego książkę Szukanie ojczyzny w pierwszym wydaniu z 1992 roku z wydawnictwa Znak. Książka pochodzi z czasu, kiedy po 1989 roku poeta stale zaczął spędzać część roku w Krakowie. W 1990 został członkiem Polskiej Akademii Umiejętności. Jego więzi z krajem wzmacniały się. W tym czasie, prócz Szukania ojczyzny, ukazały się m.in. eseistyczno-wspomnieniowy Rok Myśliwego, Legendy nowoczesności, Życie na wyspach, tom Piesek przydrożny, podejmujący problemy filozoficzne i egzystencjalne, a także dwa tomy Abecadło Miłosza oraz Inne abecadło. Zwieńczeniem twórczości przekładowej była antologia Wypisy z ksiąg użytecznych. Opublikował też kolejne tomy poetyckie. Dalsze okolice, Na brzegu rzeki, to Druga przestrzeń oraz Orfeusz i Eurydyka. Ciekawy tom esejów Szukanie ojczyzny ma pewną ważną wartość dodatkową. Jest to egzemplarz z autografem autora. I choć dziś jest prima aprilis, to nie jest wcale żart. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów autografy i literatura piękna polska.